Tu, w Szczecinie, jest dzielnica. W tej dzielnicy jest ulica. Przy ulicy ładny płotek, na tym płotku siada kotek. W płotku furtka jest drewniana, otwierana całkiem z rana. Furtka ta prowadzi nas do ogrodu niczym las. W lesie tym, wśród roślinności, wielka chata wita gości. Za drzwiami, w środku, korytarz, kominek oraz akwarium pełne rybek. Dyrekcji pokój, kuchnia, jadalnia, sala maluchów, a dalej bawialnia. Na górze i na dole mógłbym przysiąc, widziałem następnych pomieszczeń tysiąc. W salach tych każdy, kto ciekawy, znajdzie coś zawsze do zabawy. Można nauczyć się nowych czynności lub spotkać z książek bajkowych gości. Czas szybko płynie w tym wielkim domu. Nigdy nie nudzi się tutaj nikomu. Zabawy, rytmika i gimnastyka, a czasem zdjęcia fotograf pstryka. W górę schodami, w dół schodami drepcze personel z dzieciakami, dbając o uśmiech na każdej twarzy i tuląc, gdy smutek się jakiś zdarzy. Dużo się tu dzieje na górze, na dole, bo dom ten to tak naprawdę jest przedszkole. I niech już każdy od dzisiaj wie, że nasza bajka nazywa się.
Witajcie w naszej bajce, słoń zagra na fujarce, Pinokio nam zaśpiewa, zatańczy wkoło drzewa. Tu wszystko jest.
Cześć, mam na imię.
Szymon.
Cześć, mam na imię Maja.
Staś. Cześć, jestem Cześć. Cześć, jestem Lidia. Cześć, jestem Kasia. Cześć, mam na imię Tomek. Osia.
Powiedz ładnie, cześć, mam na imię Zosia.
Jestem Izabela. Cześć, jestem Lidia.
Cześć, jestem Gucio.
Jestem Piotr. Jestem na imię Pawełek.
Cześć, jestem Agata. Jestem Tomaszek.
Jestem Marta.
Ruszymy razem w kniejej, a w kniejach i dąbrowach przygoda już się chowa. My ją znajdziemy My chłopcy z dziewczętami, a wtedy daję słowo, że będzie kolorowo.
Przywitamy się wesoło, zaklaszczemy raz, dwa, trzy. Przywitamy się wesoło, zaklaszczemy ja i ty. Przywitamy się wesoło, już tu wiemy, raz, dwa, trzy. Przywitamy się wesoło, już tu wiemy, ja i ty. Hop, hop, dzień dobry, witamy wszystkich was. Całujemy jak koniki, już muzyka woła nas. Hop, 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 dzień dobry, witamy wszystkich was. Całujemy jak koniki, już muzyka woła nas.
Przedszkolaczek jestem troszkę. Mam kurteczkę i kalosze. Mam też naklejony znaczek. Spójrz, żółciutki blaskaczek. Torbę swoją wieszam w szatni. Znam swój wieszak przedostatni. I wie każdy przedszkolaczek, że ten znaczek to mój znaczek. Jestem zuch, bo jestem skaczek.
Ustawiamy się na szlaczku. Nóżki gotowe. Do przedszkola. Do przedszkola idzie maluch. Głośno. Głośno. Wszyscy.
Wszyscy dziś malucha znają. Tuk, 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 tuk.
Pięknie. Na wierszyki.
Znam wierszyki i piosenki.
Pomagamy.
La, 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 la. Zawsze chodzi uśmiechnięty. La, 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 la. Podskakują razem dzieci.
I
Hop, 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 hop.
Bo tu bawią.
Bo tu bawią się najlepiej. Hop, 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 hop.
Pary. Pary. Pary.
I kręcimy się. Kręcimy się. Świetnie. Kręcimy się. I ustawiamy się na szlaczek. Na szlaczek.
Zasługują na brawa?
Schöne Apfelsin, Grübchen in das Wasser, Schwänzchen in den Wind.
Głośno.
Alle meine Entchen, schöne Apfelsin, schöne Apfelsin, Grübchen in das Wasser, Schwänzchen in den Wind.
To było po niemiecku, teraz największe brawa.
Umiem włożyć już buciki, kurtkę zapiąć na guziczki. Choć na dworze zimno dziś, to na spacer warto iść.
Maszerujemy.
Pomagamy.
Choć na dworze zimno dziś, to na spacer warto iść.
Rękawiczki mam w kieszeni. Chodźcie. Pokaż.
Rękawiczki mam w kieszeni, więc nie boję się jesieni. Choć na dworze zimno dziś, to na spacer warto iść. Choć na dworze zimno dziś, to na spacer warto iść.
Gdy na nogach mam kalosze, ja się deszczu nie wystraszę. Pokazujemy. Nogi do przodu.
Gdy na nogach mam kalosze, ja się w deszczu nie wystraszę. Choć na dworze zimno dziś, to na spacer warto iść.
Pomagamy.
Choć na dworze zimno dziś, to na spacer warto iść.
Świetnie, brawo!
Poszła Ola na spacerek, na słoneczko, na wiaterek, a tu lecą jej na głowę liście złote i brązowe, a tu lecą jej na głowę liście złote
I brązowe. Myśli Ola, liści tyle, bukiet zrobię z nich za chwilę. La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la.
Czy kaczuszki okruszki potrafią pięknie śpiewać? Tak! Jeden punkt dla was. Czy kaczuszki okruszki potrafią pięknie tańczyć? Tak! Drugi punkt dla was. A czy potrafią u- mówić wiersze? Tak! Trzeci punkt dla was. Czy znają język niemiecki? Tak! Czwarty punkt dla was. No to zobaczymy, czy teraz złożą przyrzeczenie. Zamieniamy się w słuch. Jeśli zdobędą piąty punkt, to czas na pasowanie. Co wy na to?
Przyrzekamy być zuchami. Dzieci. Przyrzekamy.
Być zuchami.
Dobrze. Przyrzekamy więcej wiedzieć.
Przyrzekamy więcej wiedzieć,
A nie tylko w klockach siedzieć.
A nie tylko w klockach siedzieć.
I na koniec przyrzekamy,
I na koniec przyrzekamy,
że swoich cioć słuchamy.
Że swoich cioć słuchamy.
Przyrzekamy.
To jeszcze raz.
Przyrzekamy.
To co? Złożyli przyrzeczenie? No to brawo dla nich. No to brawo! Tym lizakiem dotknę do waszego ramienia i pasuję was na zucha przedszkolaka. Obiecuję, że nie będzie bolało, ale to jest tylko dla odważnych przedszkolaków. Kto się zgłasza? O, dobra, mało chętnych. Dobra. Spróbujemy. Gustaw, popatrz teraz na mnie. Guciu, pasuję ciebie na zucha przedszkolaka. Brawa dla Gucia!
Lidziu, pasuję ciebie na zucha przedszkolaka. Brawo dla Lidki! Piotrusiu, pasuję ciebie na zucha przedszkolaka. Brawo dla Piotrka! Zochna, pasuję ciebie na zucha przedszkolaka. Brawo dla Zosi! Zobaczcie, co dzieci robią. Przybijają swoją piątkę pod przyrzeczeniem. Mhm. To nie jest łatwe, zobaczcie. Wow!
Piękne kacze łapeczki.
Tomcio, pasuję ciebie na zucha przedszkolaka. Brawo, Tomku! Izuniu, pasuję ciebie na zucha przedszkolaka. Brawo, Iza! Agatko, pasuję ciebie na zucha przedszkolaka. Brawa dla Agaty! Kasieńko, pasuję ciebie na zucha przedszkolaka. Brawa dla Kasi. Stanisławie, pasuję ciebie na zucha przedszkolaka. Brawa dla Stanisława. Pawełku, pasuję ciebie na zucha przedszkolaka. Brawo, Paweł! Zapraszam. Naduniu, pasuję ciebie na zucha przedszkolaka. Brawo, Nadia! Tomaszku, pra... pasuję ciebie na zucha przedszkolaka. Brawo, Tomek! Droga Martusiu, pasuję ciebie na zucha przedszkolaka. Jaka poważna mina! Majeczko, pasuję ciebie na zucha przedszkolaka. Brawo! Tosiu, pasuję ciebie na zucha przedszkolaka. Brawo dla Tosi! Lidziu, pasuję ciebie na zucha przedszkolaka. Brawo dla Lidki! Szymonku, pasuję ciebie na zucha przedszkolaka. Brawo! Łucja, ja pasuję ciebie na zucha przedszkolaka. Brawo dla Łucji!
Pasowanie przyjęte, pieczątki, czyli podpisy na tablicy. A teraz czas na Was. Czy Wy przygotowaliście jakieś zabawy i piosenki i występy dla maluchów?
Powiem w tajemnicy, wielki sekret zdradzę wam. Lubię chodzić do przedszkola, cztery latka przecież mam. Lubię chodzić do przedszkola, cztery latka przecież mam. Pani czyta nam bajeczkę, w której mieszka dobry smok. No to będę już do sali, tylko cmoknę mamę cmok. No to będę już do sali, tylko cmoknę mamę cmok.
Leciuteńko tak jak nóżka, dookoła na paluszka. Leciuteńko tak jak nóżka. Patrzymy na swoją parę i tupniemy. Jeszcze nóżką wytupiemy i rączkami wyklaszczemy. Jeszcze tylko skoki dwa. Obrót. Dookoła raz i dwa. Jeszcze tylko skoki dwa. Obrót. Dookoła raz i dwa. Super, odprowadzamy.
Brawa! Coś mi się wydaje, że kotki, psotki już są gotowe. Mam rację?
Tak! Poznajmy się nawzajem, kto jak na imię ma. Przedstawmy się nawzajem, niech każdy wszystkich zna.
Podaj.
Podaj rękę lewą, podaj rękę prawą, zaczniemy zajęcia wesołą zabawą. Podaj rękę lewą, podaj rękę prawą, zaczniemy zajęcia wesołą zabawą.
Tańczą nóżki dwie i skrzydełka dwa. Tańczą nóżki dwie i skrzydełka dwa. A kuperek kręci się. Pa, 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 pa. A kuperek Kręci się, pa, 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 pa. Znowu nóżki gotowe? Gotowe nogi? Małe. Małe nóżki dwie skaczą tu i tam. Małe nóżki dwie skaczą. Rączki. Kaczka skrzydło daje swe kółeczka. Ja ci rączkę dam, kręcimy się. Kaczka skrzydła daje swe, ja ci rączki dam. Brawo! Odprowadźcie swoje
Do przedszkola idzie wrzesień, żeby zostać przedszkolakiem. A za wrześniem biegną dzieci, czekaj, czekaj na nas, nie bądź taki. Maszeruję razem z dziećmi, ręka w rękę, noga w nogę, wszystkim wkoło opowiadam, przedszkolakiem zostać mogę. Do przedszkola, do przedszkola, do zabawek i książeczek, do piosenek i wierszyków, tu przyjaciół też znajdziecie. Do przedszkola, do przedszkola, do zabawek i książeczek, do piosenek i wierszyków, tu przyjaciół też znajdziecie. Śpiewaj z nami pa, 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 rób skrzydłami tak jak ja, kręć kuperkiem raz i dwa, kaczy taniec niechaj trwa.
Obrót.
Śpiewaj z nami pa, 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 rób skrzydłami tak jak ja, kręć kuperkiem raz i dwa, kaczy taniec niechaj trwa.
Obrót. I robimy kółeczka z paluszkami. Drugą. Chcecie jeszcze raz, maluszki? No to śpiewaj.
Śpiewaj z nami pa, pa, pa,
Skrzydłami.
rób skrzydłami tak jak ja, kręć kuperkiem raz i dwa,
Pupki. Obrót.
kaczy taniec niechaj trwa.
Ciągmy.
Śpiewaj z nami pa, pa, pa,
Skrzydła.
rób skrzydłami tak jak ja,
Pupki.
kręć kuperkiem raz i dwa,
Obrót. Tańczy, tańczy,
Słuchajcie, Słuchajcie, dostaniecie od starszaków coś wyjątkowego, bo to są medale zrobione właśnie przez waszych kolegów.
Ślicznie. I w drugą stronę. I odprowadzamy maluszki na miejsce. Brawo!
Podziękujemy im za te medale. Dziękujemy. Tak, a was
Witajcie w naszej bajce, słoń zagra na fujarce, Pinokio nam zaśpiewa, zatańczy wkoło drzewa. Tu wszystko jest możliwe, zwierzęta są szczęśliwe, a dzieci wiem coś o tym, latają samolotem. Nikt tutaj nie zna głodu, nikt tu nie czuje chłodu. I nawet ja nie kłamię, nikt się nie skarży mamie. Witajcie w naszej bajce, słoń zagra na fujarce, Pinokio nam zaśpiewa, zatańczy koło drzewa. Bo z nami jest weselej, ruszymy razem w kniejej, a w kniejach i dąbrowach przygoda już się chowa. My ją znajdziemy sami, my chłopcy z dziewczętami, a wtedy daję słowo, że będzie kolorowo.